Cześć, witam Was z tej strony Minecraftos, jest to czwarty odcinek serii Minecraft Poradniki. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić inteligentny system wykrywania przedmiotów. Więc jak to działa? Podczas wrzucania przedmiotu yy, dispenser za każdym razem yy, daje nam yy, jabłko. Yy, czyli każdy wrzucony przedmiot wywołuje jeden sygnał. Yy, zbudowałem tutaj dla Was wersję, gdzie możecie zobaczyć, jak to działa. Jak widzicie, yy, jest ten mechanizm bardzo prosty, więc każdy, myślę, może go zbudować. Dobra, zobaczymy, czy to działa. Wrzucamy przedmiot i jak widzicie, w przeciwieństwie do zwykłej płytki naciskowej, przedmiot nie zostaje na płytce, przez co możemy wywoływać wiele sygnałów. Może to być przydatne w różnego typu mapkach, escape'ach oraz na waszych światach single player. Ok, jak to zbudować? Yy, musimy wykopać dziurę. Możemy to robić oczywiście z obojętnie jakiego materiału, gdyż jest to obojętne. Ważne, żeby tutaj było szkło lub jakiś inny przedmiot, który nie, do którego nie przylepia się płotek. Dobra, podłączamy. Tutaj mamy nasz output, czyli sygnał wyjściowy i możemy do niego podłączać redstone, dispensery, yy, wszystko co się da i co reaguje na redstone. Wylewamy wodę i obudowywujemy. Ok, teraz wrzucamy na przykład pochodnie, bo to działa oczywiście na wszystkie przedmioty, które wrzucimy. Tylko jeszcze tutaj zrobię redstone, o, żeby było to widać. I wrzucamy. I zobaczcie, mamy sygnał. Ok, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. A więc do zobaczenia w następnym odcinku.